Witaj. Te afirmacje zostały stworzone, by wspierać Cię w wewnętrznej przemianie. Aby w pełni doświadczyć działania tego nagrania, słuchaj go codziennie przez dwadzieścia jeden dni. Usiądź lub połóż się wygodnie. Zamknij oczy. Weź głęboki, spokojny wdech i powolny wydech. Poczuj, jak z każdym oddechem twoje ciało się rozluźnia, a umysł staje się cichszy. Wchodzisz teraz w stan wewnętrznego spokoju, otwierając się na pozytywne zmiany. Zaczynamy.
Każdego dnia odkrywam w sobie coraz więcej siły i piękna. Moja wartość jest niezależna od opinii innych, wiem, kim jestem i to wystarcza. Zasługuję na szacunek, miłość i spełnienie teraz i zawsze. Spokojnie i pewnie stawiam każdy krok w kierunku mojego szczęścia. Moje serce i umysł są otwarte na dobro, które do mnie przychodzi. Czuję w sobie moc, która prowadzi mnie przez każdą sytuację z odwagą. Jestem wystarczająca, właśnie taka, jaka jestem. Każde doświadczenie czyni mnie silniejszą i bardziej świadomą siebie. Wybieram pewność siebie, nawet gdy pojawia się cień zwątpienia. Moja energia kobieca to źródło łagodnej, a zarazem potężnej siły. Mam prawo mówić nie bez poczucia winy. Moje potrzeby są ważne, zasługuję na troskę i uwagę. W każdej chwili mogę zacząć od nowa, mam w sobie wszystko, czego potrzebuję. Każdego dnia rozwijam się i uczę z miłością do siebie. Jestem odważna, nawet wtedy, gdy się boję. Mój głos ma znaczenie, mówię swoją prawdę z łagodną pewnością. Pozwalam sobie błyszczeć, bez umniejszania swojej wartości. Otaczam się ludźmi, którzy widzą we mnie to, co najlepsze. Kocham siebie wystarczająco, by wybierać to, co mi służy. Moje ciało, umysł i dusza pracują razem w harmonii. Zasługuję na życie pełne pasji, radości i spełnienia. Codziennie przypominam sobie, że jestem ważna. Mam w sobie naturalną siłę, by przetrwać każdą burzę. Moja obecność ma znaczenie, jestem potrzebna.
Czuję się swobodnie, będąc sobą. Otwieram się na nowe możliwości z ufnością i spokojem. Przestaję porównywać się z innymi, jestem unikalna i wyjątkowa. Moje emocje są moimi sprzymierzeńcami, słucham ich z czułością. Codziennie wybieram życzliwość dla siebie i innych. Każdy mój krok ku sobie jest krokiem ku mocy. Potrafię wyznaczać granice i chronić swoją przestrzeń z miłością. Moja kobiecość to siła, której już nie muszę ukrywać. Zasługuję na sukces i spełnienie, jestem gotowa, by je przyjąć. Czuję wdzięczność za to, kim jestem i kim się staję. Moje życie to moja odpowiedzialność i moja wolność. Czuję się bezpiecznie w swojej skórze. Moja intuicja jest mądra i prowadzi mnie ku dobru. Mam odwagę być w pełni sobą, prawdziwą, autentyczną i wolną. Z każdym oddechem wracam do swojej wewnętrznej równowagi. Zasługuję na miłość nie jako nagrodę, ale jako prawo. Moje decyzje są zgodne z moimi wartościami i marzeniami. Widzę siebie z czułością, akceptacją i szacunkiem. Moje marzenia mają znaczenie, pozwalam sobie je realizować. Każde nie dla innych może być tak dla mnie. Moja obecność wpływa pozytywnie na świat. Ufam sobie, nawet wtedy, gdy droga jest niepewna. Z każdym dniem buduję coraz głębszą relację ze sobą. Wybieram życie w zgodzie z własną prawdą. Jestem silna, jestem mądra, jestem wystarczająca. Każdego dnia jestem bliżej siebie i to daje mi prawdziwą moc. W każdej chwili mogę wybrać siłę zamiast zwątpienia. Mam prawo rozwijać się we własnym tempie, bez presji. Z dnia na dzień czuję się coraz bardziej sobą. Wszystko, czego potrzebuję, już mam w sobie. Ufam procesowi życia, wiem, że wszystko dzieje się dla mojego dobra. Moje serce jest odważne, nawet jeśli drży. Zasługuję na to, by czuć się silna, spokojna i spełniona. Wiem, że mogę ufać sobie w każdej sytuacji. Każda część mnie jest warta miłości i szacunku.
Mój spokój jest moją wewnętrzną siłą. Kiedy staję za sobą, cały świat zaczyna mnie wspierać. Moje życie ma sens i znaczenie. Każdy dzisiaj jest nową szansą na miłość do siebie. Wybieram radość, lekkość i wdzięczność jako moją codzienną energię. Moje granice są święte i mam prawo je chronić. Odnajduję piękno w swojej niedoskonałości. Moje wybory są wyrazem mojej wewnętrznej mądrości. Jestem wystarczająco dobra już teraz, tu i dziś. Moje życie należy do mnie i tworzę je z miłością. Potrafię być łagodna i silna jednocześnie. Moje ciało to mądra świątynia, słucham go z czułością. W mojej autentyczności tkwi prawdziwa moc. Mam prawo do sukcesu bez wyrzutów sumienia. Każde nie wiem to otwarcie na nowe możliwości. Przyciągam ludzi, sytuacje i energię, które wspierają moje dobro. Mój wewnętrzny głos jest wart słuchania. Mogę być dumna z tego, kim jestem i kim się staję. Jestem obecna i to wystarcza, by poczuć życie naprawdę. Moje emocje to mój kompas, uczę się z nich z ciekawością. Jestem twórczynią swojego życia, każdy dzień to nowy początek. Przestaję się ukrywać, świat potrzebuje mojej obecności. Moja miłość do siebie buduje moją codzienną siłę. W każdej sytuacji mogę wybrać życzliwość wobec siebie. Z każdym oddechem odzyskuję swój wewnętrzny spokój. Nie muszę być doskonała, by być kochana i doceniana. Moje życie nabiera sensu, kiedy jestem wierna sobie. To, że jestem sobą, już jest moim największym darem. Mam w sobie siłę, która nie potrzebuje udowadniania. Zasługuję na życie, które mnie inspiruje i uskrzydła. Mam prawo mówić głośno o swoich potrzebach i pragnieniach. Moja przeszłość nie definiuje mojej przyszłości, tworzę ją teraz. Czuję się coraz pewniej w swojej skórze i swoim ciele. Otaczam się wspierającą energią i dobrymi intencjami. Moje tak jest szczere, moje nie jest święte.
Z każdym dniem odzyskuję wiarę w siebie. Nie muszę udawać, moja prawdziwość wystarczy. Mam siłę, by sięgać po to, czego pragnę. Moja kobiecość jest źródłem twórczej mocy. Jestem w drodze do siebie i to najpiękniejsza podróż. Każde słowo miłości do siebie wzmacnia moje wewnętrzne światło. Z każdym oddechem odzyskuję kontakt ze swoją mocą. Wybieram siebie, nawet gdy to nie jest łatwe. Moje potrzeby są ważne i zasługują na zaspokojenie. Potrafię zadbać o siebie z czułością i szacunkiem. Każdy dzień daje mi nową okazję, by wzrastać. Moja obecność zmienia świat na lepsze. Mam prawo być sobą w każdej chwili, w każdym miejscu. Moje myśli stają się moją rzeczywistością, wybieram te, które mnie wspierają. Każda część mnie zasługuje na uznanie i miłość. Moja pewność siebie rośnie, gdy słucham siebie z uważnością. Mam moc, by tworzyć życie pełne sensu. Uwalniam się od ograniczeń, które już mi nie służą. Moja wartość nie zależy od tego, co robię, ale od tego, kim jestem. Jestem tu po coś ważnego i pozwalam sobie to odkrywać. Moje wybory mają moc zmieniania mojego świata. Nie muszę się spieszyć, mój rytm jest wystarczający. Każda chwila jest szansą, by wrócić do siebie. Moje wnętrze jest źródłem spokoju i siły. Pozwalam sobie być widoczna, słyszana i doceniana. Wiem, czego chcę i daję sobie prawo do tego dążyć. Moje tak do siebie to akt odwagi i miłości. Mam odwagę odpuszczać to, co już mnie nie wspiera. Moja siła nie musi być głośna, czasem jest spokojna i głęboka. Zasługuję na odpoczynek bez poczucia winy. Moje granice są wyrazem szacunku do samej siebie. Codziennie uczę się być dla siebie najlepszą przyjaciółką. Wiem, że nie muszę niczego udowadniać, by być wystarczająca. Moja obecność jest ważna, nawet jeśli nic nie mówię. Moje ciało zasługuje na miłość, troskę i akceptację.
Wybieram spokój, nawet gdy świat pędzi. Moja dusza zna drogę, wystarczy, że jej zaufam. Mam prawo czuć wszystko, co czuję bez oceniania. Każde doświadczenie buduje moją siłę i świadomość. W ciszy odnajduję swoją prawdziwą moc. To, kim jestem, wystarczy, nie muszę być nikim więcej. W moim wnętrzu mieszka mądrość, do której zawsze mogę wrócić. Mam prawo być dumna z tego, co przeszłam. Pozwalam sobie żyć lekko, radośnie i prawdziwie. Moje życie jest moją opowieścią i ja decyduję, co będzie dalej. Zasługuję na wszystko, co dobre i wspierające. Uczę się ufać sobie coraz bardziej, z każdym dniem. W moim sercu jest miejsce na miłość do siebie i do świata. To, że jestem delikatna, nie znaczy, że nie jestem silna. Każdy mój wybór, dokonany z serca, prowadzi mnie właściwą drogą. Nie boję się już błyszczeć, światło we mnie jest naturalne. Moje życie nie musi wyglądać jak cudze, ma być moje. Pozwalam sobie śnić i sięgać po te sny z odwagą. Z każdym dniem moja pewność siebie rośnie w sposób naturalny. Wystarczy, że jestem sobą, to moja największa siła. Wszystko, czego szukam, już jest we mnie gotowe, by się ujawnić. Mam w sobie naturalną pewność, która rośnie każdego dnia. Moje decyzje są wyrazem mojego zaufania do siebie. Wiem, że to, co czuję, ma znaczenie. Każda wersja mnie zasługuje na miłość i szacunek. W mojej wrażliwości kryje się niezwykła siła. Potrafię słuchać siebie z uważnością i czułością. Moje serce prowadzi mnie we właściwym kierunku. Wybieram relacje, w których mogę być prawdziwa. Zasługuję na przestrzeń do rozwoju i odpoczynku. Każdego dnia przypominam sobie, jak wiele już osiągnęłam. Nie muszę się spieszyć, jestem dokładnie tam, gdzie trzeba. Moja obecność jest wystarczająca, by tworzyć pozytywną zmianę. Potrafię zaufać sobie nawet w niepewności.
Moje życie nabiera sensu, gdy słucham głosu serca. Jestem wolna, by być sobą w pełni. Nie boję się już być widoczna, mam prawo istnieć w pełni. Moja energia kobieca jest twórcza, odżywcza i silna. Wiem, że każdy dzień to nowa szansa na wybór siebie. Uczę się siebie z czułością i ciekawością. W każdej sytuacji mogę być sobą i czuć się bezpiecznie. Jestem świadoma swojej wartości, nic nie musi mnie definiować. Moje ciało wspiera mnie w każdym kroku, który stawiam. Mam prawo do wewnętrznego spokoju, bez względu na okoliczności. Moje serce zna odpowiedzi, których szukam. Z każdym dniem staję się coraz bardziej świadoma swojej siły. Moje życie może być piękne, autentyczne i moje. Potrafię zadbać o siebie z miłością i lekkością. Zasługuję na to, by czuć się bezpieczna i wspierana. Moje sukcesy mają prawo wyglądać inaczej niż u innych. Odnajduję poczucie własnej wartości w tym, kim naprawdę jestem. Mam prawo zmieniać zdanie i iść za tym, co czuję. Każdy etap mojego życia wnosi coś cennego. Jestem źródłem miłości, odwagi i piękna. Moje wewnętrzne światło świeci bez potrzeby pozwolenia. Wybieram relacje, w których czuję się widziana i ceniona. Z każdym doświadczeniem rośnie moja świadomość. Moje granice to wyraz troski o siebie, nie egoizmu. Potrafię mówić o swoich potrzebach spokojnie i wyraźnie. Moja prawda zasługuje na wyrażenie. Wiem, że mogę ufać swojemu wewnętrznemu prowadzeniu. Jestem silna nie mimo swoich emocji, ale dzięki nim. Moje istnienie samo w sobie jest wartościowe. Wybieram lekkość tam, gdzie kiedyś było napięcie. Każda chwila daje mi szansę na głęboki kontakt z sobą. Zasługuję na życie w zgodzie ze sobą. Potrafię dostrzegać piękno w tym, co zwyczajne. Mam prawo tworzyć własne zasady i rytmy. Moja intuicja prowadzi mnie w zgodzie z moim sercem. Moje słowa mają moc budowania, używam ich z miłością. Każdego dnia uczę się kochać siebie trochę bardziej.
A teraz weź głęboki wdech i z wydechem wróć powoli do tu i teraz. Porusz delikatnie dłońmi, stopami, poczuj ciało, wróć z uważnością do przestrzeni wokół ciebie. Słuchaj tych afirmacji codziennie przez dwadzieścia jeden dni, aby wzmocnić ich działanie i pozwolić, by stały się częścią twojego codziennego myślenia. Regularność tworzy nawyk, a nawyk tworzy zmianę. Pamiętaj jednak, że afirmacje to początek, prawdziwa moc pojawia się, gdy łączysz je z działaniem. Rób choćby mały krok każdego dnia w kierunku swoich marzeń. Jeśli ta medytacja była dla ciebie wartościowa, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. W komentarzu możesz zaproponować temat następnych afirmacji na tym kanale. Dziękuję Ci za wspólną podróż. Do usłyszenia w kolejnej medytacji.